Okay. Witamy Państwa serdecznie. Do laboratorium dzisiaj zapraszamy dwie osoby. piętnaście cywilizacji przybyło przyglądać się, co czyni najnowsza technologia u Rafaela w laboratorium. Zapraszamy. Pierwszy jest Tomasz i następna jest Agata. Mają wspólne hasło Agata Anglia. Zapraszamy pierwszego Tomasz. Simone przekazuje wizerunek i teraz pisze imię T O M A S Z.
T O M A S Z. Okay. Gut, er ist auf dem Marmortisch. Das Scan ist über den Körper.
Ukazał się na stole marmurowym, skan zjechał i zaczynają.
Okay, es sind erstmal fünf Teile der Wirbelsäule aufgeblinkt.
Ukazał się cały szkielet i e, pięć rozbłysków na kręgosłupie. Zniknęły w świetle te miejsca.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Sind beide Kniegelenke aufgeblinkt.
Obydwa kolana rozbłysnęły, zniknęły.
Fügen sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sind es beide Handgelenke, wo aufgeblinkt sind.
Obydwie nadgarstki rozbłysnęły, zniknęły.
Okay, es fügen sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Und beide Hüftgelenke.
Obydwa biodra rozbłysnęły, zniknęły.
Okay, gut, fügt sich auch wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sieht man halt die kompletten Muskeln.
I cała muskulatura się ukazała.
Die Nackenmuskulatur ist komplett.
Rozbłysnęła się cały kark, muskuły na karku się rozbłysnęły.
Die fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Das ist die komplette Rückenmuskulatur.
I kompletna muskulatura na plecach rozbłysnęła, zniknęła.
Okay, die fügt sich auch wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt ist die Oberschenkel- und Wadenmuskulatur.
I obydwie, obydwa uda i obydwie łydki rozbłysnęły, zniknęły w świetle.
Die fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Gut, jetzt sieht man halt die Sehnen und Bänder.
I ukazały się wszystkie ścięgna całego ciała.
Die in der Hände und in den Füßen sind aufgeblinkt.
Na rękach i na nogach, na stopach rozbłysnęły ścięgna, zniknęły.
Okay, die fügen sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sieht man die inneren Organe.
I teraz organy wewnętrzne się ukazały.
Jetzt sind es vier Teile vom Gehirn, wo aufgeblinkt sind.
Cztery rozbłyski na mózgu, te miejsca zniknęły w świetle.
Okay, die fügen sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
<clears throat> Jetzt sind es die Mundschleimhäute, wo aufgeblinkt sind.
I y, w buzi y, śluzówki rozbłysnęły, zniknęły. W jamie ustnej. O.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt blinkt äh, die komplette Speiseröhre und Magen auf.
I rozbłysnęła się cały przełyk pokarmowy i żołądek. Zniknęły ten, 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 te w świetle.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sieht man den Herzkreislauf.
I teraz y, układ krwionośny.
Das sind sieben Teile, wo aufblinken.
Siedem rozbłysków na żyłach. Te miejsca zniknęły.
Okay, jetzt fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sind es die Bronchien noch, wo aufblinken.
I y, oskrzela rozbłysnęły, zniknęły.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt ist noch ein Teil von der Lunge, wo aufblinkt.
I y, jedna część płuc rozbłysnęła, zniknęła.
Okay, die fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sind es zwei Teile von der Leber, wo aufblinken.
Dwa rozbłyski na e, wątrobie, te miejsca zniknęły.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt blinken vier Teile vom Darm auf.
Cztery rozbłyski na jelitach, te części jelit zniknęły.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt ist ein Teil von der Prostata, wo aufblinkt.
E, na prostacie mały rozbłysk. Prostata zniknęła w świetle.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazała się z powrotem.
Gut, jetzt sieht man halt das Nervensystem.
I ukazał się cały system nerwowy.
Das sind fünf Teile, wo aufblinken.
Pięć rozbłysków i te miejsca zniknęły.
Okay, die fügen sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sieht man das Haut und das Gewebe.
I ukazała się cała skóra.
Das sind drei Teile.
Trzy rozbłyski zniknęły w świetle te miejsca.
Okay, gut, der Scan ist weg.
U, już ukazały się z powrotem. Skan podjechał do góry.
Er sitzt noch da, hat Tränen in den Augen.
Usiadł sobie na stole. No, ma łzy w oczach. Wzruszony jest bardzo.
Vesius beruhigt ihn gerade.
Wezus rozmawia z nim, uspokaja.
Jetzt steht er auf.
Zszedł ze stołu.
Ja, ist ruhig, bedankt sich bei allen.
Jest spokojny, składa podziękowania u wszystkich, żegna się i znika w portalu.
Jetzt verabschiedet er sich und geht wieder.
Bardzo się cieszymy następnej osobie. Została pomoc udzielona. Ja do kamery. Sprawdzam i za chwilę. Wszystko, wszystko działa. Dobrze. Zapraszamy następną. Agata Simone przekazuje wizerunek i A G A T A.
A G A T A. Okay, gut, sie ist auf dem Marmortisch. Der Scan ist über den kompletten Körper.
Ukazała się na stole marmurowym już. Skan zjechał i wziął namiary całego ciała.
Okay. Ich sehe den Knochenbau.
Ukazał się cały układ kostny.
Die komplette Wirbelsäule ist gerade aufgeblinkt.
Rozbłyski na całym kręgosłupie. Cały kręgosłup zniknął w świetle.
Okay, gut, die fügt sich wieder ein.
Ukazał się z powrotem.
Jetzt sind's, äh, beide Handgelenke mit Fingergelenken, wo aufgeblinkt sind.
I y, obydwie dłonie rozbłysnęły nad, od, nadgaz, od nadga, nadgarstek do palców. I zniknęły w świetle.
Okay, die fügen sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sind's die Hüftgelenke, wo aufgeblinkt sind.
Y, biodra obydwa rozbłysnęły, zniknęły.
Okay, die fügen sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sind's beide Kniegelenke noch.
Obydwa kolana rozbłysnęły, zniknęły.
Okay, die fügen sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
So, jetzt sieht man halt die komplette Muskulatur.
I cała muskulatura się ukazała.
Ja, die komplette Nacken- und Rückenmuskulatur ist aufgeblinkt.
E, kark i muskulatura na całych plecach, rozbłyski, zniknęło to wszystko w świetle.
Okay, die fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sind's die Oberarm- und Unterarmmuskeln, wo aufgeblinkt sind.
I e, na całych rękach muskuły rozbłysnęły, na obydwu, zniknęły.
Okay, die fügen sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sind es zwei Stränge von der Bauchmuskulatur.
E, dwa, mus- dwa muskuły na brzuchu rozbłysnęły, zniknęły.
Okay, die fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt ist ein Teil von der Blasenmuskulatur.
I rozbłysk na muskule regulującym moczem rozbłysnął, zniknął.
Okay, die fügt sich wieder ein.
Ukazał się z powrotem.
Jetzt ist die Oberschenkel- und Wadenmuskulatur.
U, obydwa uda, obydwie łydki rozbłysnęły, zniknęły.
Okay, die fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sieht man halt die Sehnen und Bänder.
I wszystkie ścięgna się ukazały.
Die Hände, also die Sehnen und Bänder in der Hände und Füßen sind aufgeblinkt.
Na rękach i na nogach wszystkie ścięgna rozbłysnęły, zniknęły.
Okay, die fügen sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sieht man halt die inneren Organe.
I organy wewnętrzne się ukazały.
Es sind sieben Teile vom Gehirn, wo aufgeblinkt sind.
Siedem rozbłysków na mózgu, te miejsca zniknęły w świetle.
Okay, die fügen sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Die kompletten Nebenhöhlen sind gerade aufgeblinkt.
I e, zatoki rozbłysnęły, zniknęły.
Okay, die fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Das Zahnfleisch ist gerade aufgeblinkt.
E, e, dziąsła rozbłysnęły, zniknęły. Górne i dolne.
Okay, die fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sind es vier Lymphknoten, wo aufgeblinkt sind.
Na układzie e, limficznym cztery rozbłyski, te miejsca zniknęły.
Okay, die fügen sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Sieht man den Herzkreislauf.
I układ krwionośny teraz.
Das sind fünf Teile, wo aufgeblinkt sind.
Pięć rozbłysków na żyłach, te miejsca zniknęły.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt ist die komplette Lunge, wo aufgeblinkt ist.
Całe płuca rozbłysnęły z oskrzelami razem, zniknęły w świetle w całości.
Die fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Das ist ein Teil von der Leber, wo aufgeblinkt ist.
E, jeden rozbłysk na wątrobie, to miejsce zniknęło. Może to być woreczek żółciowy, nie wiem, bo to jest ogólnikowo.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazał się z powrotem.
Jetzt sind es zwei Teile vom Magen, wo aufgeblinkt sind.
Dwa rozbłyski na żołądku. Żołądek zniknął w świetle.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazał się z powrotem.
Jetzt sind es drei Teile vom Darm, wo aufgeblinkt sind.
Trzy rozbłyski na jelitach. Te miejsca zniknęły.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Es ist jeweils ein Teil von der Niere, wo aufgeblinkt ist.
E, obydwie nerki rozbłysnęły, zniknęły.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Es ist noch ein Teil von der Gebärmutter, wo aufgeblinkt ist.
E, mały rozbłysk na macicy. Zniknęło to miejsce w świetle.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazało się z powrotem.
Jetzt sieht man das komplette Nervensystem.
Cały układ nerwowy się ukazał.
Da möchte Raphael das Komplette machen, weil es halt sehr schwach ist.
Rafael powiedział, że musi być e, regeneracja całego układu nerwowego. Cały układ nerwowy zniknął.
Gut, das fügt sich wieder ein.
Ukazał się z powrotem.
Jetzt sieht man halt Haut und Gewebe.
I cała skóra się ukazała.
Da ist genauso, es ist halt einfach schwach. Das Ganze wollen sie auch alles aufbauen.
E, Rafael mówi, że cała, e, to nie chodzi o skórę, to wszystko, co jest pod skórą, że jest bardzo słabe i regeneracja całości. I w tej chwili cała skóra ze wszystkim, co należy, co jest pod skórą, zniknęło.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazała się w całości z powrotem.
Das Scan ist weg.
Skan podjechał do góry.
Sie sitzt da.
Usiadła sobie na stole.
Man hat Freudentränen in den Augen. Ja, ist hibbelig halt.
No i, i ze szczęścia, no jest bardzo emocjonalna, szczęśliwa i nawet łzy popłynęły z radości.
Jesus beruhigt sie gerade.
Jezus rozmawia, uspokaja, musi się zneutralizować i przekazuje informacje, rozmawia z nią.
Ja, sie bekommt noch Informationen von ihm. Ja.
Znają się, widocznie się spotkali już.
Man merkt, dass sie jetzt halt innerlich total ruhig ist.
I teraz jest spokojna, zadowolona.
Jetzt steht sie auf, kommt auf einen zu, bedankt sich.
Zeszła ze stołu i składa po kolei każdemu podziękowania.
Ja, und jetzt verabschiedet sie sich und sie geht.
Żegna się. Znika w portalu. Cieszymy się następnej osobie. Została pomoc dana z najnowszą technologią. Zostańcie zdrowi. Namaste.